Skoro dobiliście tysiąc like, to czas, by powiedzieć wam, jak czytać jak pro. Zasada pierwsza. Przed mszą przećwicz swoje czytanie.
Nabuchodonozor powiedział: Czy jest prawdą Szadraku, Meszaku i Abednego?
Zasada druga. Przed czytaniem pomódl się, byś dobrze przekazał Słowo Boże.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Zasada trzecia. Staraj się nie akcentować zbytnio on, e, ć i tym podobnych.
Paś lud Twój, Panie, laską Twoją trzodę dziedzictwa Twego.
Zasada czwarta. Skup się i staraj się jak najlepiej przekazać ludziom słowo, które Bóg dla ciebie przygotował. Zasada piąta. Możesz być dumny z tego, że to ty zostałeś wybrany, by głosić Słowo Boże.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i zrozumiałem.